Przypomnijmy sobie ich sylwetki. Kogo dzisiaj pożegnamy?
Przyspiesza Otylia Jędrzejczak, rekordzistka świata, już objęła prowadzenie. Jeszcze dziewięć, osiem, siedem metrów. Czy wytrzyma Otylia? Czy wytrzyma Otylia Jędrzejczak to tempo? Otylia Jędrzejczak mistrzynią olimpijską! Dwie minuty, sześć sekund, pięć setnych. Mamy złoty medal. Trzeci medal Otylii na tych igrzyskach. Pierwszy złoty medal w historii polskiego pływania.
In first place, with a score of four hundred ninety-seven point six, representing Poland, Renata Mauer.
Mają sto metrów do mety, do spełnienia swoich życiowych marzeń, największego sukcesu w sportowej karierze. Wytrzymać to, panowie, będzie pięknie. Są! Brawo, brawo, brawo! Terminatorzy, dominatorzy, złoci w Pekinie. Nasi powinni teraz przyspieszyć, jeśli mają w sobie tyle sił, żeby powalczyć tutaj o olimpijski medal. Mocne pociągnięcia! Pawłowski, Pawełczak, Bernatajtis, Rańda! Utrzymajcie to! Będzie srebro dla Polski! Tak! Mamy srebrny medal! Brawo, brawo, brawo!
Otylia Jędrzejczak ma w dorobku każdego koloru medale Mistrzostw Świata i Mistrzostw Europy, rekordy świata i naszego kontynentu. Od września studiuje na kierunku Master of Sports Administration w Rosyjskim Międzynarodowym Uniwersytecie Olimpijskim w Soczi. Od kilku dni kieruje Polskim Stowarzyszeniem Sportu Kobiet.
Renata Mauer-Różańska. Dwa razy złoto i brąz olimpijski. Dziewczyna z karabinem i to nawet nie jednym. Czterokrotna uczestniczka Igrzysk Olimpijskich. Najbardziej udane były te w Atlancie, gdzie zdobyła dwa medale, złoty i brązowy. Wtedy zostawiła w domu ledwie kilkumiesięczną córkę Natalię, dziś uprawiającą oczywiście strzelectwo. I jej zadedykowała olimpijskie trofea. Troskliwa matka już dwójki dzieci i żona, znakomita pani domu, radna miasta Wrocławia. Marek Kolbowicz, mistrz olimpijski w czwórce podwójnej wioślarzy, pięciokrotny olimpijczyk, ma w dorobku siedem medali, w tym cztery złote, mistrzostw świata. Umiał także pogodzić uprawianie sportu z nauką i pracą zawodową. Obronił doktorat i pracuje w Instytucie Kultury Fizycznej i Promocji Zdrowia Uniwersytetu Szczecińskiego, radny miasta Szczecina. Paweł Rańda, wicemistrz olimpijski w wioślarskiej czwórce bez sternika wagi lekkiej, dwukrotny olimpijczyk, dwukrotny brązowy medalista wioślarskich mistrzostw świata, wielokrotny mistrz kraju. Swoje bogate doświadczenia przekazuje obecnie następcom, młodym adeptom wioślarstwa, prowadzi z nimi zajęcia, popularyzuje także z zapałem wyścigi smoczych łodzi. Kiedy waszymi sukcesami żyła cała Polska i rodacy rozsiani daleko poza jej granicami. Jeszcze raz dziękujemy. Oczywiście nie muszę dodawać, że cała czwórka pozostaje w rodzinie olimpijskiej, bo jak się raz do niej weszło, to się łatwo nie wychodzi.